Myślał, że się mnie pozbył. Pan Kacper ogłosił się jako nowy król Polski miasta Brookhaven. On nigdy nie wróci do domu. Siostra? What the hell, co to było? On nigdy nie wróci do swojego domu, dopóki jest tam uwięziony. Ogłaszam się jako nowy król Brookhaven. Buuu! Jak on tak może? Wrócił na Brookhaven i teraz pajacuje. W elektronicznej pułapce. Co jest z tym światem? Czuję się, jakbym był... My gosh, to dalej się dzieje, ale w elektronicznej pułapce. Mojemu bratu totalnie odbiło. Ta wirtualna rzeczywistość wygląda jak jego ukochane miasto. Jacie, co zrobić, by zaczęło to działać? Nie rozumiem tego. Jest! Wszyscy mnie uwielbiają. Kacper, co mamy dla ciebie zrobić? My żądamy rozkazów. Co dalej mamy robić? Kacper, dostaniemy autograf. Ta wirtualna rzeczywistość go przytrzyma tam jak najdłużej. Ja cię! Za mocny, za mocne jest tego działanie. To tak nie miało działać, nie mieli być jakimiś zombie. Czemu wszyscy są jak jakieś zombie? Ty tam, a gdzie twój ubiór? Dołącz do nas. Niech sobie tam tkwi na dobre.